Witam Państwa na uroczystej gali podsumowującej Gminny Dzień Bezpieczeństwa Żyjmy Bezpiecznie w Celestynowie. Szczególnie serdecznie witam kombatantów, w tym gościa honorowego, Sybiraczkę, panią Elżbietę Kamińską. Wielkie brawa dla niej. Witamy serdecznie. Dziękujemy, że jest pani z nami, że udzieliła nam pani wywiadu oraz aby wręczyć kwiaty w formie podziękowania od pana wójta. Szanowni Państwo, są z nami dzisiaj również harcerze reprezentujący hufiec w Celestynowie. To oni w czasie pandemii koronawirusa pomagali w szczególny sposób, zwłaszcza osobom starszym i potrzebującym. Robili im zakupy, szyli maseczki, a na co dzień między innymi edukują młodzież pod względem bezpiecznych zachowań. Przywitajmy ich i podziękujmy im wielkimi brawami. Szanowni Państwo, Żyjmy Bezpiecznie to nie tylko hasło Gminnego Dnia Bezpieczeństwa w Celestynowie, ale to przede wszystkim tytuł projektu realizowanego przez Ochotniczą Straż Pożarną w Dąbrówce przy wsparciu Fundacji Europa sto dwanaście w ramach zadania publicznego Województwa Mazowieckiego w obszarze porządek i bezpieczeństwo. Zadanie publiczne jest finansowane ze środków budżetu Województwa Mazowieckiego.
Szanowna Pani Poseł, dostojni goście, Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy. Tak jak tutaj już zostało powiedziane, został zainaugurowany projekt Żyjmy Bezpiecznie. W tych czasach, które dzisiaj przeżywamy, w tych takich szczególnych, szczególnie trudnych czasach okresu pandemii, słowo bezpieczeństwo jeszcze bardziej nabiera takiej mocy. Wtedy je doceniamy, kiedy następuje jakieś zachwianie, jakaś sytuacja nieprzewidziana, jakieś zagrożenie i wtedy to dostrzegamy, że coś jest, coś się zadziało. Każdy człowiek ma prawo do życia w pełni, życia bezpiecznego. Każdy człowiek ma niezbywalne prawo do życia w pokoju, w spokoju, do tego, żeby czuć się bezpiecznie, żeby mieć to poczucie bezpieczeństwa w swoim życiu. Obecna tutaj z nami pani Elżbieta Kamińska, kombatantka, Doskonale wie, bo też byłem świadkiem jej wypowiedzi, bo doświadczyła też właśnie tego niebezpieczeństwa w swoim życiu. My dzisiaj przejmujemy właśnie pałeczkę od tych innych, od tych wcześniej działających i żyjących pokoleń, żeby troszczyć się o to bezpieczeństwo. Tytuł projektu, projektu mówi sam za siebie. Żyjmy bezpiecznie. I tego życzę sobie i Państwu.
Ja bardzo się cieszę, że jest taki program w samorządzie województwa mazowieckiego, który zwraca nam uwagę na bezpieczeństwo. A tym bardziej jest mi miło, że na terenie gminy Celestynów jest on realizowany. Dla nas, rodziców, nie ma nic ważniejszego niż bezpieczeństwo naszych dzieci. Uczymy ich tego, ale tym bardziej i lepiej owocuje ta nauka, kiedy dzieci mają to mówione w szkole, mają to mówione w organizacjach właśnie drużyn młodzieżowych, tak jak nasza młodzież tutaj pięknie się prezentująca. Bezpieczeństwo jest zagwarantowane oczywiście w Konstytucji, ale musimy codziennie o tym pamiętać, codziennie przypominać i codziennie sami przede wszystkim uważać. Tutaj ten projekt, wydaje mi się, panie wójcie, że jest realizowany tak bardzo przykładowo, że jesteście jedną z pierwszych gmin, która realizuje to zadanie i ja będę wszystkim opowiadała o tym, z jakim powodzeniem ono jest realizowane w gminie Celestynów, bo zaangażowaliście państwo wszystkie służby.
Przeszło dwa lata temu, właśnie tutaj na tej sali, w obecności właśnie pana wójta, pana komendanta Zabrockiego i mojej skromnej osoby, powołaliśmy do życia młodzieżowe drużyny pożarnicze. Jest to przepiękna inicjatywa, bardzo cenna, bardzo ważna i, ba- i bardzo pożyteczna. Dzisiaj mogę stwierdzić z całą odpowiedzialnością, że właśnie powołanie młodzieżowych drużyn pożarniczych, które biorą udział w programie bezpie- o, pod tytułem Bezpieczeństwo, jak najbardziej się sprawdziło. Dzisiaj właśnie ta młodzież jest naszą przyszłością, która zastąpi strażaków i tych zawodowych, i tych ochotników. Sądzę, że takich inicjatyw należy gratulować panu wójtowi i życzyć, aby ich było nie tylko w gminie Celestynów, ale we wszystkich gminach powiatu otwockiego jak najwięcej.
Każdy z nas, jak tu jesteśmy, ma tą potrzebę poczucia bezpieczeństwa. Poczucia bezpieczeństwa rozumianego jako zdolność do przeciwstawiania się zagrożeniom. Jako komendant Wojskowego Ośrodka Farmacji i Techniki Medycznej chciałbym również Zaproponować swój wkład w to lokalne bezpieczeństwo, w indywidualne bezpieczeństwo. Otóż dysponuję strażą, która jest Wojskową Strażą Pożarną, która funkcjonuje w systemie ogólnokrajowym i, jak zapewne Państwo wiecie, niejednokrotnie była widziana. Zawsze będzie widziana, bo to jest dla mnie priorytet. Ale jeśli bym mógł jeszcze bardziej się zaangaż- zaangażować, jeśli Państwo, Pan Wójt widzi tutaj jeszcze pewne płaszczyzny, jestem jak najbardziej otwarty. Jestem również otwarty na współpracę z ciałem pedagogicznym w szkołach, oferując swój wkład w zakresie szkolenia z pierwszej pomocy, z innych dziedzin, bo proszę Państwa, na, tak jak powiedziałem, na to nam nie może braknąć wysiłków, nie może nam braknąć sił.
Dodam, że mamy przygotowany jeszcze jeden specjalny konkurs, który właśnie teraz przed nami, specjalnie dla chętnych z młodzieżowych drużyn pożarniczych.
Kto jest patronem strażaków? Dodam tylko, że jest to święty. Bardzo proszę, chodź kochana do nas. Zapraszam.
Wielkie brawa. Pierwsza prawidłowa odpowiedź.
Bądź uprzejma się przedstawić.
Oliwia Nowak.
Oliwka, czyli jeszcze raz odpowiedź poprosimy.
Święty Florian.
Bingo.
Wielkie brawa dla wszystkich laureatów naszego quizu. Gratulujemy.
To przede wszystkim to bezpieczeństwo, które nas teraz otacza, to tutaj jak Straż Pożarna y, działa w różnych tak kataklizmach, czy wypadki drogowe, pożary. Jest coś takiego bliższego, ale nie myślimy jeszcze o jednym, jednym temacie, tak zwanej edukacji antyterrorystycznej. Jako Europa sto dwanaście i moją skromną osobą chciałbym zaszczepić właśnie tą edukację terrorystyczną i tak naprawdę spowodować to, żeby te wszystkie służby też wiedziały, jak się zachować podczas tych ataków terrorystycznych bądź w ogóle związanych z sytuacjami stricte terrorystycznymi.
Wiele, wiele wysiłków i starań pana komendanta na rzecz właśnie bezpieczeństwa na terenie powiatu otwockiego. Jako szefa, tak, jako szefa Państwowej Powiatowej Straży Pożarnej, właściwie całodobowej troski o nasze bezpieczeństwo. I za ten trud, za ten wysiłek, za te wszystkie lata wielkie, wielkie podziękowania. Tutaj mamy wspaniały album przygotowany właśnie dla pana komendanta z ochotniczymi strażami pożarnymi na teren, działającymi na terenie gminy Celestynów i w całym powiecie. Jeszcze raz wielkie, wielkie gratulacje, panie komendancie. Dziękuję bardzo.
Były trzy elementy, składały się na dzisiejszy werdykt. Były to prace plastyczne na zadany temat. Każda jednostka wykonywała trzy prace. Proponuję w wolnej chwili bardzo dokładnie im się przyjrzeć. Naprawdę tutaj, z tego co wiem, to komisja miała bardzo duży problem, dlatego że wyjątkowo naprawdę wysoki poziom i kreatywność naszych dzieci naprawdę bardzo duża, wspaniała. Drugi element była to prezentacja jednostek młodzieżowych drużyn pożarniczych, która odbyła się w terenie, na miejscu w każdej O S P, takim systemem objazdowym byliśmy, oraz test wiedzy pożarniczej. Wszyscy uczestnicy dzisiejszego wydarzenia, wszystkie nasze kochane dzieci, członkowie młodzieżowych drużyn pożarniczych naprawdę są tymi wygranymi. Ja w każdej jednostce powiedziałem krótko: kochani, ja wam dziękuję za to, że wam się chce chcieć.
Dziękuję jeszcze raz wszystkim osobom, które się przyczyniły do, do, do takiego działania tych młodzieżowych drużyn. Tak jak też powiedziałem wcześniej, dziękuję im opiekunom, dziękuję prezesom Ochotniczych Straży Pożarnych za to tworzenie dobrego klimatu, za tą opiekę codzienną nad tymi młodzieżowymi drużynami. To jest wszystko strasznie, strasznie ważne. Bez tego nic się nie zadzieje.
Szanowni Państwo, piąte miejsce w Wielkiej Olimpiadzie Wiedzy o Bezpieczeństwie zajęła młodzieżowa drużyna pożarnicza z O S P Celestynów. Wielkie brawa! Zapraszam. Wielkie brawa. Czwarte miejsce zajęła młodzieżowa drużyna pożarnicza z O S P Regut. Wielkie brawa i zapraszamy przedstawicieli na scenę. Gratulujemy. Trzecie miejsce, które zajęła drużyna z młodzieżowej drużyny pożarniczej O S P Podbiel. Wielkie brawa, zapraszamy na scenę. Wielkie brawa, gratulujemy. Drugie miejsce zajęła drużyna z O S P Dąbrówka. Wielkie brawa! Jeszcze raz gratulujemy, poprosimy o brawa. Przed nami pierwsze miejsce, czyli zwycięzca Wielkiej Olimpiady o Bezpieczeństwie Jak żyć bezpiecznie. Szanowni Państwo, pierwsze miejsce zajęła drużyna z Ochotniczej Straży Pożarnej z Zabieżek. Wielkie brawa!
Szanowni Państwo, oto zwycięzcy naszej wielkiej olimpiady, młodzieżowa drużyna pożarnicza z O S P Zabieżki. Jeszcze raz wielkie brawa, gratulujemy. Szanowni Państwo, ja dodam, że dodatkową nagrodę dla naszego zwycięzcy, czyli Młodzieżowej Drużyny Pożarniczej O S P Zabieżki, wręczy także, e, drodzy Państwo, prezes Zarządu Powiatowego Ochotniczych Straży Pożarnych w Otwocku, pan Mirosław Pszonka. Drodzy Państwo, ale to nie koniec nagród. Wójt gminy Celestynów, pan Witold Kwiatkowski, pragnie wręczyć dodatkowe nagrody specjalne.
Z wielką przyjemnością chciałbym przekazać w imieniu samorządu gminy Celestynów i Rady Gminy te oto nagrody finansowe dla poszczególnych młodzieżowych drużyn pożarniczych, jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych.
Wielkie brawa. Gratulujemy. I czas na pamiątkowe zdjęcia.